Drodzy bracia i siostry, te, w to święto świętych Cyryla i Metodego, patronów Europy, apostołów Słowian, otrzymujemy Słowo Boże, które mówi o ewangelizacji. Ono najpierw historycznie rzecz biorąc odnosi się do bezpośrednich uczniów Pana Jezusa, do tego pierwszego pokolenia uczniów, do apostołów, do tych, których Pan posyła, do tych siedemdziesięciu dwóch, do świętego Pawła, świętego Barnaby, którzy poszli, aby głosić Ewangelię. I ważne jest też, żebyśmy zobaczyli, jak Pan ich do tego przygotował. Nie tylko w ten sposób, że byli z Panem Jezusem, jak ci siedemdziesięciu dwóch, ale też i świętego Pawła przygotował, choć nie bezpośrednio i nie, bez, nie fizycznie będąc z Nim, tak jak tego doświadczyli inni, bo przecież święty Paweł nigdy nie spotkał Pana Jezusa fizycznie. Owszem, doświadczył Go w objawieniu, ale Pan Bóg przygotowywał go znacznie wcześniej. Święty Paweł na początku, kiedy się nawrócił, głosił Ewangelię samym tylko Żydom. Lecz przyszedł taki moment, kiedy Żydzi sta- zaczęli stawiać poważny opór. Zresztą stawiali go od samego początku. I święty Paweł dochodzi do wniosku, jak to słyszeliśmy w dzisiejszym pierwszym czytaniu, że skoro oni odrzucają Ewangelię i nie chcą jej słuchać, nie chcą jej przyjąć, sami siebie uznają, jak mówi apostoł, za niegodnych życia wiecznego, to zwróci się do pogan. Święty Paweł był przygotowany do tego, by zwrócić się do pogan. Sam pochodził z Tarsu, z miasta w Cylicji, w obecnej Turcji, gdzie Żydzi byli w diasporze. Co więcej, owszem, święty Paweł miał doskonałe przygotowanie w pismach żydowskich, hebrajskich, studiował u najlepszych nauczycieli żydowskich, ale też wcześniej, zanim udał się do Jerozolimy, by tam zgłębiać Pismo Święte, kształcił się w swoim rodzinnym mieście, w Tarsie. Kształcił się po grecku. Był wśród Greków, poznał, znał bardzo dobrze nie tylko ich język, ale także ich kulturę. Wiemy to chociażby z przemówienia, jakie wygłosił w Atenach na Areopagu, gdzie cytuje poetów greckich.
Pan Bóg już wcześniej go przygotował, by ruszył do pogan. W pewnym momencie tylko otrzymał ten impuls, kiedy to stało się dla niego oczywiste, że Ewangelię ma głosić nie tylko Żydom, ale także poganom, nie tylko w języku Żydów, w języku aramejskim czy ewentualnie hebrajskim, ale także w języku greckim. I rozpoczęła się misja wśród pogan, jak widzimy, ku wielkiej radości tychże. Podobnie było z braćmi Cyrylem i Metodym. Oni byli z wykształcenia i z urodzenia Grekami. Urodzili się w Salonikach, czy jak po grecku się nazywa, w Tesalonice. To stolica Macedonii. Już tam wtedy za ich czasów, w dziewiątym wieku, dużo było Słowian. Oni byli w kontakcie ze Słowianami, poznali ich język. I w pewnym momencie zobaczyli, że Pan Bóg wzywa ich do tego, by ruszyć właśnie do tych ludów, do Słowian. Byli już do tego przygotowani językowo i kulturowo. I ten impuls, który przychodzi ze Słowa Bożego, z natchnienia, być może w niektórych, w przypadku niektórych także z objawienia, w przypadku świętego Pawła, wprawił ich w drogę, aby głosić Ewangelię właśnie Słowianom i w ten sposób stali się apostołami, to na różnych poziomach, nie tylko głosząc, ale także tłumacząc na język słowiański, ten pierwotny słowiański, który poznali już jako młodzieńcy, księgi liturgiczne i Pismo Święte. W ten sposób też rozpoczynając pismo to, które my nazywamy cyrylicą. Ale to, co odnosi się do świętego Pawła i świętego Barnaby, potem do Cyryla i do Metodego, to także odnosi się, bracia i siostry, do nas. Słowo Boże jest wieczne. Ono jest zawsze aktualne. To nie jest tak, że czytamy pewne rzeczy, które są częścią przeszłej historii, aby się czegoś dowiedzieć o świętych. To jest wezwanie, abyśmy i my ruszali i głosili Ewangelię. Pan Bóg nas wzywa tutaj, abyśmy słuchając tego słowa także patrzyli na znaki, które daje nam w naszym życiu i na to, do czego nas przygotował. I abyśmy pokonali te opory, które zawsze są w człowieku, aby opuścić to, do czego się przyzwyczaił, aby zostawić swoje wyobrażenia o sobie, do czego to on jest przeznaczony i co potrafi, i aby zaufać Panu Bogu, Jego Słowu, żeby, jak mówi Pan Jezus, Modlić się nie tylko, ale też i wchodzić w praktykę tego, do czego nas wzywa. Bo mówi, żniwo wprawdzie wielkie. Ono było wielkie za czasów świętego Pawła. Ono było wielkie za czasów świętych Cyryla i Metodego. Ono jest wielkie i teraz. Ono zawsze jest wielkie. Bo zawsze trzeba głosić Ewangelię, zawsze trzeba przybliżać Jezusa Chrystusa, przygotowywać ludzi do tego, aby się na Ewangelię otwarli. Nie chodzi o to przede wszystkim, aby pozyskiwać ludzi do Kościoła. To jest niejako drugi punkt, konsekwencja tego, do czego Pan nas wzywa. Chodzi przede wszystkim o to, aby pójść tak jak tamci i przygotować ludzi do przyjęcia Jezusa Chrystusa. Słyszymy w pierwszym, w pierwszych zdaniach dzisiejszej Ewangelii, że Pan Jezus wysyła tych swoich uczniów po dwóch. To ważne, po dwóch, aby nie iść samemu, aby się wspierać nawzajem, ale, ale też aby dawać świadectwo miłości, bo Ewangelię można głosić tylko wtedy, kiedy objawia się miłość. Nie można głosić Boga miłości nie kochając. Dlatego też jest rzeczą tak ważną, by nie być samemu i nie głosić swoich teorii, ale wspierać się nawzajem i nawzajem się uzupełniać. Iść, jak mówi Pan Jezus, do każdego miasta i miejscowości, tam gdzie Pan Bóg, gdzie Pan Jezus nas posyła, być może nie wychodząc poza obręb tego miasta, w którym mieszkamy, iść i przygotować miejsce tam, dokąd On sam przyjść zamierza. Bo najważniejszą rzeczą, żeby to jeszcze raz powtórzyć, nie jest tyle to, żeby ludzie weszli w ramy, w struktury Kościoła, ale żeby poznali Jezusa Chrystusa, żeby ich otworzyć na Niego, żeby oni byli otwarci, gdy Pan zechce się z nimi spotkać, objawić im siebie. To jest rzecz najważniejsza. To jest rzecz fundamentalna, bo chrześcijanin to jest ten, który ma intymną, osobistą relację z Jezusem Chrystusem. Reszta, całe te struktury kościelne, one mają to wspierać. I jest, nie jest dobrze, jeśli tego nie wspierają. To jest centrum. Tak jak zresztą w tej bazylice. W centrum jest Najświętszy Sakrament, w centrum jest Jezus Chrystus, także w Eucharystii. Wszystko to i to Słowo Boże, które słyszymy, i cała ta liturgia, wszystkie znaki, temu tylko służą, abyśmy weszli w głęboką, intymną relację z Jezusem Chrystusem.
A żniwo jest wielkie. Robotników zawsze było mało, dlatego żeby stać się naprawdę robotnikiem Pana w tym Jego żniwie, trzeba pokonać bardzo wiele oporów. Poczynając od siebie samego, od swoich lęków, od swoich obaw, od, od trudności, które w nas samych gdzieś tam głęboko stara się mnożyć zły duch. I także te opory zewnętrzne, z którymi uczniowie Jezusa, ci, którzy głoszą Ewangelię, też się spotykają. Więc Pan nas też ostrzega i mówi nam, byśmy się tych oporów nie bali, bo mi posyłam was jak owce między wilki. Ale dodaje, nie zabezpieczajcie się, ja będę waszą mocą, ja będę waszym bezpieczeństwem. Też i po to, aby ci, którzy, którym głosimy, nie myśleli, że Ewangelia pochodzi od nas, z naszej inteligencji, z naszej wiedzy, z naszych ludzkich możliwości, ale właśnie od Niego. Bo to, żeby to jeszcze raz powrócić do pierwszych zdań tej Ewangelii, Pan Jezus zamierza tam przyjść, gdzie nas przed sobą posyła. Rzecz cała w tym, aby Jego, Jego działania nie zasłaniać sobą samym. I prośmy o to dla siebie, patrząc na to wielkie żniwo i na to, że jest mało robotników, że tak naprawdę rzadko się zdarza, żeby ktoś, owszem, mocą Pana Boga, ale też i tym powierzeniem się Panu Bogu pokonał opory, które są w nim, które są na zewnątrz i by rzeczywiście stał się robotnikiem w winnicy pańskiej. Prośmy o to dla nas samych, ale też i dla tych, których Pan Bóg może szczególnie powołuje. Powołań jest teraz wiele, ciągle było wiele. Problem w tym, że właśnie trudności się mnożą, różnorakie. Prośmy o to, aby ci powoływani potrafili pokonać te trudności i zaufali Panu. I nieśli to, co Pan pragnie, aby zakrólowało w tym świecie. Jego miłość. Jak mawiał Jan Paweł drugi, cywilizacja miłości. Amen.